Witam wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu energii miesiąca grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zobaczymy, co chce być Wam przekazane. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w historiach, jakie runy chcą Wam zaprezentować, zapraszam Was na inny kanał. Wchodzicie z taką energią poczucia straty, utraty, zniszczenia. Zaraz sobie dopytamy. Ogólnie będzie stabilizacja. Może to być stabilizacja finansowa, może to być um, takie poczucie, y, poczucie jakby przepracowania pewnej lekcji w życiu. Zadowolenie z siebie, zadowolenie ze swojego um, działania, z tego, że daliście radę. Tutaj też może być, że w Waszym zdrowiu się polepszy, że na przykład nastąpi oczyszczenie, czy też Waszego organizmu, ale to też może być oczyszczenie Waszych emocji i takie poczucie właśnie zdrowia, takiego twardego osadzenia na ziemi. Możecie rozwijać swoją pasję, ale to też jest runa, która sugeruje kłótnię, kłótliwość. Ja sobie muszę dopytać, bo tak za bardzo nie wiem tutaj, co runy chcą Wam przekazać. Tu mi się pokazuje, że y, możecie na rzecz kogoś z rodziny, kogoś z daleka, bądź osoby, która dawno się nie odzywała, musieć coś dać, oddać, nie wiem, wydać na tą osobę i to spowoduje u Was taką, takie poczucie utraty. Raczej rozwijanie swojej pasji, może nawet odnalezienie takiej nadziei, takiej um, odnalezienie talentu. Może Was ktoś natchnąć, zainspirować. Możecie zacząć wykorzystywać swoje talenty tak w życiu codziennym, na przykład poprzez dorabianie sobie, czy też pomoc innym. Duże wsparcie tutaj jest właśnie w takim wewnętrznym, um, wewnętrznym ogniu tej nadziei, te, tej pasji życiowej. Tak, tutaj nastąpi jakby zwrócenie komuś czegoś, oddanie komuś czegoś, wydanie na kogoś z rodziny. Nie wiem, to mogą być jakieś sprawy spadkowe, to mogą być sprawy, nie wiem, zachowkowe, zachowków. Ym.
No komuś z rodziny coś, albo osobie z daleka, komuś, kto był jak rodzina, jest jak rodzina traktowany, przyjaciołom. W każdym razie bliskiej Wam w jakimś sensie osobie, albo poprzez więzy krwi, albo poprzez takie, taką bliskość emocjonalną, będziecie musieli coś oddać, coś, co się tej osobie należy. Pieniądze, uznanie, cokolwiek. I jakby z tą osobą mogą być lekkie kłótnie z tego tytułu, ale to jest jakby takie oczyszczające i to spowoduje, że między wami, mm, między wami ten konflikt, może, może konflikt to nie, ale taka napięta atmosfera, która właśnie jest spowodowana z tytułu tego mm, potrzeby oddania czegoś, zwrócenia czegoś, yy, się oczyści. I nastąpi takie odnowienie tej, tej relacji, czy też uzdrowienie tej relacji. Energia utrudniająca. No właśnie, ta ten dysharmonia w dawaniu, braniu, czyli finanse. Możecie troszkę być zaślepieni finansowo, czyli taka pogoń za, za pieniądzem, może nawet, nie wiem, będziecie musieli komuś coś oddać w tamtej runie, co było Hagal, komuś z rodziny i to spowoduje, że naczerpniecie swój budżet i będziecie chcieli szybko go odbudować i będzie takie zaślepienie trochę finansowe, może nawet taka, wręcz bym powiedziała, skąpstwo. W każdym razie finanse i potrzeba komuś coś zwrócenia, oddania tutaj będzie w utrudnieniu. Tak, kobiecie. Tutaj będziecie kobiecie dawać. Oślepienie finansowe. Hmm. No tutaj mi się tak bardzo jednostronnie pokazuje na te finanse, na te wydawanie na rzecz kogoś z daleka, jakiejś kobiety z rodziny albo ktoś, kto jest jak rodzina, wiążą Was więzy krwi albo więzy emocjonalne. Ewentualnie uważajcie też na, na to, żeby nie manipulować innymi, ale też, żeby nie dać się zmanipulować innym osobom. No, widzę już, że to czytanie będzie do bardzo wąskiego grona skorpionów. Energia sprzyjająca.
Możecie spotkać inspirującą Was osobę, kogoś, kto Wam powie jakąś ważną, istotną kwestię, da Wam ważną informację. To nastąpi poprzez zbieg okoliczności, taki szczęśliwy zbieg okoliczności. Znajdziecie się w jakimś miejscu, gdzie kogoś spotkacie, ktoś Wam coś powie, może nastąpić współpraca, albo może na przykład poszukujecie jakiegoś fachowca i ta osoba Wam kogoś poleci. Ogólnie macie tutaj zbiegi okoliczności, które są zrządzeniem losu i to jest na, na, na Wasz plus, czyli wypatrujcie znaków, bo tutaj to też mogą być przekazy. Możecie też otrzymać szansę od losu w postaci chociażby podnoszenia swoich kwalifikacji, zdobywania wiedzy, poszerzania horyzontów. Może Wam ktoś, jeżeli macie jakieś sprawy urzędowe, takie bardziej bym powiedziała tutaj um, urzędowe, nie sądowe, tylko urzędowe, typu, nie wiem, załatwianie pozwolenia na coś, może branie kredytów, chodzenie po urzędach, urzędnikach i tutaj załatwianie jakichś spraw, to tutaj będzie Wam właśnie los sprzyjał i możecie mieć taką przychylność tej strony. Może Wam pomóc kobieta albo energia kobieca, osoba bardzo wrażliwa, to może być mężczyzna, bardziej bym powiedziała, że kobieta, ewentualnie jeżeli mężczyzna, to taki mm, o wrażliwym usposobieniu. Ewentualnie też tak może być, że spotkacie, jeżeli jesteście singlami, osobami, które nie są w związkach, to spotkacie kobietę i to będzie takie spotkanie przypadkowe, ale które będzie zrządzeniem losu. I to będzie kobieta do, ym, po prostu do związku. Może na początku być lekki ym, problem, w takim sensie, że przeciwności, nie wiem, na przykład spotkacie ją gdzieś na urlopie, na wyjeździe i będzie dzieliła Was odległość, albo ta osoba jeszcze będzie w związku takim, jest w trakcie rozstania, ale jeszcze się nie rozstała. No, w każdym razie coś będzie Wam troszkę utrudniało ten kontakt, ale on raczej będzie. I tutaj też mi się pokazuje, że, mm, że właśnie możecie wydawać na, na, na tych, na tych fachowców, czyli jeżeli na przykład planujecie remonty, to one będą w grudniu realizowane, jeżeli planujecie jakieś coś, co, poz-, co potrzebu-, potrzebuje pozwolenia, to tutaj będziecie wydawali pieniądze na, na tego typu sprawy urzędowe, na przykład, nie wiem, jakichś tam geodetów, nie geodetów i tak dalej.
Ale da Wam to właśnie taką stabilizację i poczucie realizowania się dalej, tak? Co jest nieuniknione? Nagła zmiana. Bardzo ciekawe wyszło. Nieunikniony jest u Was sukces, zwycięstwo, cieszenie się, radość. Ale to do Was przyjdzie w momencie, kiedy Wy z czymś się rozstaniecie. Coś jakby musi odejść. Ale jest to za sprawą sił wyższych, jest to... To będzie dobre, bo to zakończy pewien etap w Waszym życiu, który już powinien um, zostać zakończony. I wtedy zaczniecie się właśnie cieszyć z tego, co macie. I zaczniecie budować dalej. Jakaś losowa sytuacja może spowodować nagłą zmianę i jakby mm, dokończenie pewnych zaczętych, a niezrealizowanych do końca sytuacji, wydarzeń. I to spowoduje, że możecie z kimś się rozstać, na przykład, mm, a zakończyć jakąś znajomość, albo ją nie tyle zakończyć, ile troszkę się od siebie odsunąć, rozluźnić tą znajomość. Może to dotyczyć właśnie kogoś z rodziny. I to, co się wydarzy, to takie, ta nagła zmiana, która przyjdzie, coś, co będzie właśnie wydarzeniem losowym, inaczej powiem.
Runa Perthro jest runą przyczyny i skutku, czyli ona mówi o tym, że to, co wy robicie, co mówicie, jak działacie w tej chwili i w przeszłości, jak działaliście, to budujecie swoją przyszłość i z tego będziecie rozliczani w przyszłości. I jakby teraz w grudniu przyjdzie to wasze rozliczenie, to takie zakończenie tego cyklu, który był kiedyś rozpoczęty, coś, co budowaliście. I to y, spowoduje u Was w pewien sposób, y, to nie jest zła energia, nie, żebyście tego nie odbierali negatywnie. Po prostu Wy będziecie musieli jakby spłacić y, swoje zobowiązanie wobec kogoś albo wobec czegoś. I kiedy Wy to spłacicie, a to jest nieuniknione, bo to i tak zostanie spłacone, mam wrażenie, że to raczej dotyczy kogoś z rodziny, jakieś zobowiązanie, może nawet finansowe, to to tak naprawdę będzie dla Was sukcesem, bo Wy zakończycie ten cykl i będziecie mogli dalej w jakiś sposób działać. Takie trochę dziwne to jest, zaprzeczające sobie, ale to, co odejdzie, to, co zostanie spłacone i może nadszarp-, na, nadszarpnąć was, bu-, Wasz budżet albo troszkę Wasze emocje, ale w konsekwencji to będzie naprawdę ogromnym sukcesem. I zobaczcie, pod Sowilo jest Dagaz i jest Odala, czyli to da Wam możliwość jakby rozwiązania problemu, realizowania siebie dalej, budowania czegoś na nowo, z nadzieją i z poczuciem bezpieczeństwa, więc, więc jeżeli jesteście komuś coś winni, no to należy to spłacić i to jest też nieuniknione i to będzie wręcz wymuszone nawet może mm, z tytułu prawa, ale jest to w konsekwencji bardzo dobre dla Was, bo będziecie jakby już pozbawieni tego przymusu i uwolnicie się tak emocjonalnie od tej sytuacji, co pozwoli Wam dalej działać. Bardzo jednostronne to czytanie jest, no ale tak wyszło. Rada, wskazówka. Odala. Czyli tutaj jest wszystko związane z rodziną, z domem, zabezpieczaj swój majątek, dbaj o to, co posiadasz, o te rzeczy materialne, ale też o więzy rodzinne, spędzaj więcej czasu z rodziną, z przyjaciółmi, z osobami, z którymi czujesz się dobrze. Bądź taki rodzinny, bądź opiekuńczy, taki po prostu dojrzały. Dojrzały, dojrzała. I przesłanie anielskie.
Idź naprzód. Twoje modlitwy zostały wysłuchane, a pozytywne oczekiwania spełnione. Zajmujemy się tą sytuacją razem z Tobą, od samego początku, nieustannie strzegąc Ciebie i wszystkie zaangażowane w nią osoby. Krocz dalej swoją ścieżką, bo zaprowadzi Cię ona naprawdę daleko. Życzę Wam, aby grudzień upłynął Wam przyjemnie, radośnie w gronie rodziny, bliskich Wam osób, aby te zmiany były Wam sprzyjające i jak najmniej wymagające i żebyście po prostu cieszyli się z tego, co posiadacie. Do usłyszenia. Pa!